E, znowu zaczynamy od początku. E, ile razy od początku?
Tak, Chucken, ale, ale zobacz, ile mamy kredytów.
dwieście dolarów.
dwieście. No tam masz monitorek przecież, tam zainstalowałeś monitorek.
A, no tak, no tak, no tak.
Widać ile masz.
No to zamówiono Pro trzy.
No.
<laughs> Dwa N P C-ki tradują.
Ej, ty, Gomez chce się z tobą widzieć.
Aha. Gomez? To ten przywódca starego obozu?
Dokładnie tak. Masz się stawić jutro o dziewiątej.
Ale nikt mi nic innego nie mówił. Co Gomez ode mnie chce?
Gomez ma do ciebie ważną sprawę i ważną misję. Lepiej bądź punktualnie.
A co się stanie, gdy się nie pojawię, wędrowcze?
Wtedy wyjmę miecz i cię rozwalę.
What the fuck?
Wow.
Kurna, ale roleplay.
Było. Co chcesz kupić? O, gdzie poleciałeś? Zaraz zobaczymy, gdzie poleciałeś. Nie na Titan.
Na, o, o, na,
Nie.
A, na WoW, okej.
ma, na
No wow.
Na
przysięgę.
No przysie...
przysięgę! Yeah!
Przysięga!
Przestańcie grać z tym spolszczeniem, ja pierdzielę.
Ląduję!
Najlepsze.
Oni mówią, że ja mam nad głową admiro.
To tak.
Admirowie!
Admirowie.
Admirowie mówią, że mam nad głową.
No bo są
Tak, dziwne.
Jej! O, ale tu pięknie!
upośledzeni, no cóż powie... No cóż powiedzieć, mamy takich, mamy
Ja
Wow, ale dziwnie.
pracowników.
pierdykam.
O, ale to pięknie wygląda. Gdzie to był ten?
Kurde, jesteśmy w lesie.
Tu po lewej.
Wdychajcie tą naturę, panowie. Tylko pytanie, gdzie wyląduje ten?
Szkoda, że mam maskę i nie mogę poczuć tej natury.
Gdzie jest rakieta?
Tu będzie.
Tu, tu przylatywała rakieta chyba, nie?
To gdzieś będzie.
You sure?
Chyba. No nie widzę jej tam nigdzie. Trzeba było zainstalować...
No bo nie mamy tego moda na szybkie.
Trzeba było zainstalować moda na szybki przylot, no.
No mamy jeszcze tak
Jak się W R
Aha.
dwadzieścia minut, zanim przyleci.
tu?
To jest?
Poleciał gonić pszczółki, kurde.
O! Tam jest!
O, dobra.
Tam!
A! Tu, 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 tu.
E, e. Łopata! Moja łopata!
A.
No ej, ja chciałem łopatę.
Yep.
Eee. Chcesz łopatę?
No.
Aha.
Będziesz bił nożem.
Aha.
Ej, gdzie jest moja, gdzie jest moja latarka? Kto wziął więcej latarek niż jedna?
Ja mam jedną.
Nie wiem.
Masz.
Co? A ja chyba zamówiłem...
Ja mam jedną tylko.
Masz.
Dobra, skoro nie mam łopaty, to ja będę bił.
Może zamówiłeś trzy po prostu.
Bo pomyślałeś, że we trzech gram.
Zamówił! Ty głupi ty! Dobra, chodźcie!
Ja jestem głupi?
Dobra.
Ja jestem głupi?
Dobra.
Ja jestem głupi? Chodź tu! Chodź tu!
Zostaw mnie!
Chodź tu!
Zostaw mnie!
Chodź tu,
Spadłem goni.
Nie bij mnie!
kurwa!
Nie bij mnie!
A czy chłopaki ci wyjaśniali, że tutaj normalnie
Chodź!
Ała! No
machasz?
Kurde!
serio, no czerwony jestem!
Ja jestem głupi? Ja jestem głupi?
Nie mam łopaty.
Kurde.
Czerwony jestem przez ciebie!
No i fajnie, no i dobrze, że jesteś czerwony.
Nie, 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 nie!
A!
Oj.
Well, idziemy do Fire Exitu.
Czy ja żyję? Żyję!
Chciałem wam powiedzieć, że most jest lekko uszkodzony.
<laughs> Mouse jest lekko, lekko uszkodzony.
Ale weźcie Maxa ze sobą.
A co, Max nie żyje?
No masz padł, no przecież go biłeś!
Moja ręka jest w jego tyłku.
O, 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 o,
Moja ręka jest w jego tyłku.
Z latarka weź!
o.
Ja nie miałem latarki, biorę.
Ja, ja, daj go, pokaż, daj zabawkę.
Dobra.
Nie, nie dam ci Maxa, on jest mój.
Daj pacynkę. Ty, ty z niego pacynkę zrobiłeś.
Chodź, Max. Let's go! Lecimy!
Ty gamoniu, ty!
Ale to nie moja wina była!
Twoja wina, bo go uderzyłeś łopatą, ty durniu, ty!
Daj, upuszczę go tu.
Idź tam nas oglądaj! Idź tam nas oglądaj już!
Jak go upuścić?
Kurde.
Jak go upuścić?
Weź go, zostaw przed Fire Exitem. Pod A chyba?
Where are you?
Pod A albo B?
Upuścić go nie mogę.
Pod B, pod B, pod tym klawiszem, B!
A!
O!
Dobra, leż.
Odklej się.
O!
<laughs> Siema.
Jak coś mam łopatę, będę bi...
Wow, ej.
Nie. Nie chcę bić.
<laughs> Czemu ty go niesiesz tutaj?
No, on zasłużył na przygodę!
No czemu bierzesz... Ja pierdzielę.
Zasłużył się.
Co za durnie.
Le...
Może zdejmę.
Ej, chodźmy pozbierać złom,
W dupę, w
No właśnie.
cokolwiek.
dupę Maxa leci latarka!
Przestań się, przestań się nim bawić, kuźwa, zostaw go. Bo stracimy pieniądze
Bo
Daj mi go, daj
przez ciebie.
biorę go na podróż!
mi go.
O ja pierdzielę.
Biorę go na podróż! Ja mu nic wcale nie robię.
Na podróż go zabierasz.
No tak, zasłużył.
Jego zwłoki nie będą się nawet nadawały.
Co, dasz go Brackenowi?
Dobra, mogę, bo, bo go zrzucę.
Nie!
Max!
Weź! Przestań, nie!
Nie, nie, będziemy mieli ten.
Zostaw go! Ja pierdzielę, kurna, Rocky! Durniu jeden!
Ryczę normalnie.
O, jest tu main entrance.
O.
O, a to Admirosie nowy, no, nowo się generuje mapa, bo widzisz, pod kątem czterdziestu pięciu stopni.
Aha, faktycznie.
No, są nowe pomieszczenia.
Eee.
To miejsce wygląda dość interesująco z perspektywy, jakbym był prawdziwym człowiekiem.
No, no.
Give me that. O, nie mogę tego.
Chcemy brać korek?
Widzisz coś, Maxie?
Można wziąć korek.
Korek? Wiem nawet, komu możemy go wsadzić.
Biorę! U, model G J H osiem pięć jeden. U, mam
Oho.
Jak tam, Maxie?
latarnię.
Podoba ci się podróż? Podoba mi się, podoba!
Patrz.
Cześć, nazywam się maxplaier!
<laughs> What the fuck?
I witam was w filmiku na sto subów!
Ej, czekaj, czekaj. Daj mi go, daj mi go na chwilę, daj mi go na chwilę.
Proszę.
Co ty chcesz z nim zrobić?
Cześć, ja nazywam się maxplaier, a to jest mój special na sto subów.
No come on.
Dobra, weź.
Źle go trzymałeś.
Ach, dobra, lecimy. Mamy żarówkę, wracamy.
Dobra, musimy to wziąć. Dobra, za, za karę do góry nogami.
Eee, musimy chyba wracać. Coś mi się wyświetliło.
Tak, tak, tak.
Za karę do góry nogami go noszę.
<laughs> Przynajmniej mamy żarówkę.
Trzeba iść z tym, co mamy. Boże, ten most.
O, ul!
A to czekaj, to tym mostem nie przejdziemy chyba.
Chcemy brać ul?
Eee, no ja bym nie ryzykował na V R. Słuchaj, już wystarczająco tutaj daliśmy ciała, że tak powiem.
Dobra, musimy się pospieszyć, bo nam zaraz odleci.
Jesteś już z nami bezpieczny. Dzięki, bohaterze! Luz, mordo.
Ale on cię udusi za to. Dosłownie, gdzie jest Admiros?
Ale to kto wpadł na most? Kto go uderzył łopatą? Nie ja, to ty!
Ja nie wpadłem na most, było nas za dużo.
Idzie. Znaczy no, no wpadliśmy wszyscy, ale kto go uderzył łopatą? Nie ja.
No bo mnie zdenerwował. Czekamy, aż Admiros wróci.
Mm.
No musi się pospieszyć, bo zaraz odleci. Wskakuj, bo zaraz odlatujemy.
O, siema.
Siema. Siup.
Yo, co tam
Co, co żeś znalazł?
Zebrałem nam
O!
znalazłeś?
Ej, spra sprawdź, czy żyje, sprawdź, czy
magnifying glass. Patrzcie.
O!
żyje.
Ty możesz teraz zobaczyć jego rany, na przykład.
O chuj, to jest jak nic zgon.
Nie.
O kurde.
Stwierdzam zgon. Ej, czy jak będę
The laziest
Wisła od konia upuchł.
trzymał go, jak go teraz trzymam, co nie, to i teraz on się odrodzi, to jego ciało zniknie?
employee. Ta. Cześć.
O!
Co tam?
Wyszedł, uzdrowiłem go moją ręką.
Co tam?
Ale go zgięło.
Co tam?
A gdzie wsadziłeś tą rękę?
<laughs>
<laughs>
Szef się wkurzył na ciebie, Chucken. O.
Widzisz to? Widzisz to?
Widzę.
Widzisz to, kuźwa?
Widzę.
Jesteś oskarżony.
Kurwa!
Kupię ci latarkę w nagrodę, poczekaj.
What the fuck?
Dobrze idziemy. No.
You sure? Sądzę, że nie.
A.
Tu jest spadek.
Tutaj jest most.
A, dobra, tu jest most, dobra.
Tu, tu, tu.
To poszliśmy tak trochę naokoło.
Ta, ale dobry most jest.
Ty, Admiros, to chodź, chodź, chodź tym e, Fire Exitem.
Jesteś pewien?
Tak, bo tutaj jest Fire Exit. Y, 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 y.
Nie, nie idźcie tamtędy.
Czemu?
Dlaczego?
Tam nic nie ma, tam tylko macie skok nad przepaścią.
Aha, okej.
Hello.
Hello, da. Co?
Turety!
Co?
Turety, uważajcie!
Turety.
A, okej. Myślałem, że potwór już...
O Jezu, to jest skok.
Myślałem, że potwór już miałem iść mu na ten na pomoc.
Tu nic nie ma w szafce?
Pod lewym spustem masz skan jakby co.
Open. O, jest tu coś.
To bier. Ja tutaj też coś znalazłem.
Czekaj, co to jest?
O, rybkę żeś znalazł.
Gra.
Ojoj.
No, rybka.
Jak ją nazwiesz?
E, Szymon.
A, dzie- dzięki.
O, tu jest jakiś odnoga.
No to ty idź w tamtym kierunku, ja będę szedł tu. Może coś znajdziemy.
Dobra.
Ciekawego.
Muszę pamiętać o skanowaniu, bo na V R się zapomina o tym.
Ta, ta, ta. Dzięki, żeś mi teraz też przypomniał.
No. Nie ma, tam nic nie było kompletnie.
Nie było nic?
Drzwi tu są jakieś zamknięte.
O.
No.
To jest powrót. To my krążymy. Co nam nie mówią, żebyśmy szli Fire Exitem? Przecież kuźwa byśmy dobrze szli. O! Lewitujący valve. Lol.
Gdzieś ty polazł?
Eee, gdzieś w głąb. Uważaj, gdzieś niedaleko jest wieżyczka.
Jestem za ścianą!
Właśnie słyszę, znalazłem Fire Exit. Okłamali nas, jest tutaj droga.
No to przecież było oczywiste, zawsze jest droga przy Fire.
O kurwa! O, działko!
Chłopaki!
Co?
Cześć!
Kurna, co nam Rocky mówi, że nie idźcie Fire Exitem, bo jest tu, tu, tu nie ma nic. No kurde, jest droga.
No bo... Bo był... Bo...
Kuźwa.
Mogę powiedzieć?
No.
Bo jak my weszliśmy do Fire Exitu, to był zamknięty.
Eee.
Mhm.
To...
To jest to pierdzielone jedno działko, uważaj.
Go.
Turet, turet widzę.
A, to już tam dawno.
Jakie działko?
Uuu.
Tak, nic tutaj nie ma.
Tu byliśmy.
Serwerownia?
Tam byliśmy.
Byliście w serwerowni?
Mhm, tylko nie wiem, czy coś tutaj nie jest dalej.
Ja skanuję.
Ale serwerownia fajna.
A nie, widzę, że nie.
Nie, nie ma nic.
O.
Kurna, Rocky, mogliśmy to M sześć otworzyć.
Nie. A, mogliśmy, no.
Jak byliśmy na statku.
Właśnie zanosiliście przedmioty i
Hmm.
Wy już na statku byliście?
tak trochę...
Wow.
Tak, bo zanosili rzeczy.
A no, przecież odnieśliśmy. To jest.
To szybko.
Co?
What?
Coś tu idzie. A! A!
O, bracken!
Bracken! O, Bracken!
Bracken! O chuj!
Wyszedł z wentów, gnój!
No moje, że on bez wentu wychodzi!
Wyszedł z wentu!
Gdzie jest wyjście? Goń nas czy coś.
Tutaj zapraszam was, tutaj. Tu jest Fire Exit, jakbyście chcieli.
O mój Boże!
O, dobra, no to prowadź, prowadź, prowadź. Oni spanikowali. Oni spanikowali, my wrócimy na
Dobra, to jedę, jedę, jedę.
Mm.
spokojnie. Szybko, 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 bo tu jest bracken, szybko, bo tu jest bracken.
Zapraszam. Siup. Elo.
O, god.
Nie zdobyłem nic
O!
Cześć.
prawie.
Max żyje?
O!
Siema.
E, Max uciekł tam gdzieś dalej.
Okej, okej, okej.
Ja pierdykam. Jak ogarnąłem, że to Fire Exit, to już poszedłem.
Fajnie, że bracken wyszedł kuźwa z wentów, nie?
Zobaczmy. A w ogóle nie, nie wiem, czy się da zmienić kamery na statku. Wy, wybrać użytkownika.
E, nie mamy tej, e, tego moda.
A to mod do tego był, żeby zmienić widok?
Tak, mod do tego był, już zapomniałeś?
Ja myślałem, że to normalnie się wybierało.
Tchórze!
O Jezu!
O, chyba Max żyje.
To tchórze!
Wynocha.
Sam stchórzyłeś!
Ile tu tych...
Bracken was przestraszył i uciekliście od
E, ciebie też
Dobra, od razu.
razu.
przestraszył, słyszałem jak krzyczałeś z pokoju.
No.
Kurde.
No właśnie. Sam też wróciłeś przecież.
No bo za wami poszedłem.
Eee.
No.
Ile mamy ten na statku tego?
Ej, Max, to, to, to tu się nie da
czterysta trzy.
Drop.
zmienić. A nie, da się!
Dobra, no to jest git.
Da się, tylko nie te przyciski klikałem.
Co? No, no też
A, w sensie
<laughs>
kliknę, tak.
to.
<laughs> Tak, o to mi tylko
No.
Nara!
chodziło.
A o to ci chodziło. Dobra, myślę, że chodzi
<laughs> I
Nara, nara, nara.
ci o tą kamerę tutaj.
odlatujemy.
Uff, nie.
Ja bym wziął inny moon teraz.
No, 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 no.
Tak, zdecydowanie.
Inny moon.
Tu, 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 tu,
Lepsiejszy
Inny moon.
tu.
jakiś moon. Jakiś lepsiejszy moon.
Tu, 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 tu.
Inny moon mówisz?
Tu, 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 tu.
Ale jak do...
Inny moon?
Spooky season.
Co to będzie?
No i...
Pokaż mi, co, co ty wybrałeś tutaj?
Fogi.
Red.
Rent, none. No i pięknie lądujemy na
Rędzik.
No.
rencie.
Lądujemy na rędzie, co się może złego stać?
Oh God.
Hello!
Ale zimno.
Yy, latarki, panowie, pamiętajcie.
Brr.
I mam
Naładujcie.
A ja mam.
naładowaną.
Ta.
Let's go!
O Boże, ale tam mgła daje po oczach.
O Boże.
Atak!
O!
Nic nie widać.
Mgła, chodzenie, chodzenie po tym śniegu.
Ale mgła!
Dosłownie. Specjalnie ubrałem bluzę, żeby było mi ciepło.
Ale mgła!
Boże, musieliśmy zimową mapę w zimę ubrać.
Tak, ja.
Już mam dosyć śniegu.
Zimową mapę w zimę.
<laughs>
Tylko pamiętajcie, na rędzie mogą się maski respić.
No.
Pewnie.
O! Będziemy pamiętać.
To jest Luigi's Mansion.
O! Luigi's Mansion.
Luigi's Mansion. Oh god.
Tu nic nie. O,
Idę do góry.
Cykam się.
jest wejście na dole tutaj. O, się idziemy, chodź.
Idę do góry. O, kostka Rubika.
O, bieraj.
Idę na górę.
Dobra, to ty... A, dobra, to ty to pan tam poszedłeś.
Perfumy Peach.
O!
O,
Give me that.
Bieraj.
zęby.
I don't like it, guys.
No to na górę musimy lecieć.
Słyszę, jak mi to w kieszeni.
Dobra, hairdryer.
To, to, to weź to, wy, wynieś to, wynieś to na zewnątrz.
W kieszeni lata. No, w sumie.
Coś tu leży. Dobra.
Cześć, Max.
O, dziękuję ci.
<laughs>
O!
Chyba to była ta suszarka.
Okej.
A to to, to trzeba... To to!
To ja.
Jezu, to ty, Boże! Jaki oddech usłyszałem.
Uważaj tutaj, bo nie zwiedzałem wszystkiego.
Dobra, to jest ognisko. O, jaki tu klimat.
Tu nic nie ma, chłopaki, nie ma tam nic prosto.
No jest. Ale tutaj jeszcze jest na lewo droga.
Nic?
A, nie ma nic, nie ma nic.
Gdzie jest na lewo droga? No właśnie.
<laughs>
O, co mi mówisz? Jak tu nic nie ma, mówię.
A to
To idziemy
Trzeba iść tam, gdzie
chyba tam, gdzie
tam.
Admiros.
Admiros trzeba iść. Tu w lewo nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Tu?
Nie ma, nie ma nic.
Tam są drzwi jakieś? A, okej, dobra.
Tutaj gdzie Admiros.
Na pewno?
Oh God. Um,
O.
mam dziwne wrażenie, że Admiros mógł maskę znaleźć.
Nie, raczej nie.
Mam obraz.
Admiros jest tutaj, kurde, gamoniu. Widzisz go? Normalnie ży...
Oj, robocik.
Halo? Co mu się stało? To jest... Nie! Nie!
<laughs>
Odejdź!
Ja? E, ale jak się on tak nagle
Naprawdę się nabraliście?
Nie! No co ty?
odwrócił, to, to tak było, że jakby założył maskę, ham.
Nie! Wiedziałem, wiedziałem, że to będziesz ty.
What the hell? Tak się zastanawiałem, o co chodzi.
<laughs> No.
A tu nie ma nic.
No niestety maski nie znalazłem jak coś. Ale znalazłem wedding ring i coś jeszcze.
Chłopaki, tutaj!
Mm.
Co za dźwięk?
Idę, idę.
Więc się obrobimy kaski
U, ale ma
Lampa!
trochę.
Lampa tam jest.
spadek F P S-ów. Weźcie lampę, ja zobaczę, co jest
Gdzie
Lampa, lampa, lampa tam.
tutaj.
jesteście?
Nie mam slotów już.
Tutaj!
Tam chyba.
Klocek! Klocek tu jest.
Uuu, jest creepy, powiem
Siema.
O, wejście na górę jest.
ci. O, masz hairdryer?
A tu.
Wejście na górę.
Share Mam.
Hairdryer.
O matko. Też mam jeden obraz.
Uuu, wejście na górę. Give me that.
No, no, no. Wejście na górę.
Idę, idę, idę. Tu jeszcze jest przejście jakieś.
Jeszcze nic nie spotkaliśmy, to jest ważne.
To jest jakiś update był, czy co?
Nie, nie. A znaczy tak, był update z i, ten ze zmieniający interior, ale nie ma tu nic.
Hmm. Nie ma nic.
Hop.
No, lipa.
Hop. Uuu.
Ej, no nie. O.
Uuu, aż mi się nogi zachwiały. Macie coś jeszcze?
Kurde. No tak, weź fajną lampę.
Dobra. Tutaj jest jeszcze przejście, widzę.
Hmm. Bo tędy i tędy i mamy wyjście, dobra.
No, no. Hop.
O karamba. Ten jak skoczył.
No. A co ja będę się pierdzielił?
A ile rzeczy mamy?
No, no, ja jeszcze idę zobaczyć.
Wow!
Pozanosić te rzeczy.
Cześć.
Hej. Oni pozanoszą teraz?
Chyba tak, bo nie wchodzą.
Dobra, dobra, to jeszcze.
Yy, zacznijcie zanosić rzeczy, Rocky.
Dobra.
My jeszcze pozwiedzamy.
W sumie rację.
Rybka.
Weź.
Biorę.
O, dobra, może zdejmę tą łopatę, bo boję się, że cię uderzę, nie?
Uważaj. Co tam jest? Bateria, biorę.
Masz miejsce? Ile mamy miejsca?
Dobra, idę. Jeszcze... No trzy miejsca. Ja mam tylko latarkę i trzy miejsca wolne, więc ja już...
A, dobra, ja mam tylko dwa miejsca, no tak. Znaczy, ja mam łopatę.
Ja już zanoszę, ja już, ja już zanoszę.
Dziwne, że jeszcze nic nie spotkaliśmy tutaj na tym rędzie.
Nic nie kracz. Gdzie było wyjście?
Ty, kroki słyszę.
Tu?
Cii, Max!
Tutaj. Coś słyszałem.
Dodatkowe kroki słyszałem.
Wychodzę stąd. Dobra, bezpiecznie. Eee.
Zamykam te drzwi.
Co to było? Eee, nara. Rzeczy.
Ale, ale itemów.
Cześć.
Grab. Ale ta lampa daje po oczach.
Wszystko.
Wszystko, idziemy.
Trzymaj ją z tyłu.
No.
Hmm, co ten obraz przedstawia?
Wiesz, dalej lepsze jest noszenie lampy niż ciała Maxa.
O, tak.
<laughs>
O, nie! O! O! O!
Coś tam biegnie.
O! O!
Co to było?
Biegnij, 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 biegnij!
Co to było?
To był ten Elf Lewiatan!
Co to było? Co to było?
Lewiatan!
To była... Lewiatan!
Jo.
Rockiego chyba pożarło!
Zaraz sprawdzę.
No, coś słyszałem, jakby zjadało.
Sprawdzam, sprawdzam. A, Rocky nie żyje.
Cholera jasna!
Zjadł. Był ostatnim. No.
Zjadł go lewiatan. A zostało coś tam przy wejściu jeszcze?
Tak, obrazy, jeszcze sporo itemów.
Nie, ale został po nim złom.
Trzeba iść, chłopaki.
Fuuu.
Trzeba.
No chyba...
Idę, idę, idę po to. Ja zosta- wy zostańcie, ja idę na razie.
Idź. Będziemy krzyczeć, będziemy krzyczeć.
Dobra.
Ja nie będę was słyszał z takiego daleka.
Aż mi się zakręciło w głowę, powiem ci, jak zaczęliśmy tak uciekać.
No.
O, się wystraszyłem.
Ale daliśmy radę, Rocky został pożarty. <laughs>
No. Ja wezmę łopatę do rąk. Jakby ktoś tu tym...
Mogę tu wskoczyć? O.
Co to był za krzyk? Czemu ja słyszałem krzyk?
Ja nie słyszałem nic. Może ci się wydawało.
Nie właśnie, nie wydawało mi się, słyszałem krzyk.
Ja nic nie widzę w pobliżu. Max żyje, przemieszcza się.
O!
O, jaka kropka wielka.
O! O! Widzę to!
O, ucieka! Oj, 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 oj.
Obserwuj, czy nas tam coś na statek nie wejdzie, bo są też te maski całe, nie?
Nic nie wchodzi. Nie ma nic. Ojej, siema.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie jest jego złom.
Ale na, na minimapie było widoczne.
No.
A widzieliście, że ja byłem przy tym złomie?
E, tak, szedłeś obok niego, był na prawo od ciebie.
O, to nie, to nie, to nie, nie. Cały czas skanowałem, nic nie było, a już mnie zaczął atakować gnój.
Dobra, to lecimy, co?
No nic, no i tak mamy dużo. Tak
No.
No, mamy bardzo dużo.
mamy dużo, let's go.
Rockiego pożarło.
Idziemy posprzedawać. To ciała nie odzyskamy, bo go
Jezus, siedemset.
No, my dodatkowe kroki w ogóle słyszeliśmy, jak, jak poszedłeś w ogóle, to ja słyszałem krzyk.
zeżarło, no. No. No.
Nie wiem, nie wiem skąd, taki krzyk dosłownie.
O, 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 czyżby to była ona?
Może być to dziewczynka. Nie wiem, nawet nie chcę wiedzieć na
A
No.
wiarze.
może?
Ogólnie tysiąc czterysta mamy na statku, chłopaki, więc jest git.
No to idealnie, na dwa kłota będzie.
Wow!
Będzie kwota.
A dwa?
Ej,
E, na
Ja, ja idę z
o,
zdrowie.
ja idę z wami i mnie tylko zeżarł.
mam uczulenie na te księżyce, sorry.
Pokazo.
Pukazo. Ale itemów przynieśliśmy.
Dundersztyca.
Tak, no oczywiście.
W ogóle wy widzicie tutaj model napisany na tym?
O, to jest Pukazo Dundesztyca.
Tak.
Tak.
No tak, tak trzymasz, że...
Zobacz, podnieś sobie.
Ja widzę normalnie.
Jest model, jest. Jest, jest, jest model napisany.
O, model G, G, J, G, G, G J
G J.
G J?
K.
G J.
G J.
Ooo.
<laughs> O.
Jakieś, wiesz, latarkę trzeba kupić, łopatę trzeba, uważaj.
Uuu.
Uważaj, Admiros! O Jezu.
Fuck you.
Wiem.
Fuck you, kurna, nie lubię cię.
Nie.
Teleporter, teleporter można byłoby też kupić.
P, R, O,
Ile to będzie?
Zabrał.
M, N,
siedemset cztery, już chyba
siedemset.
Wow.
wystarczy, myślę.
I, K,
Tak.
Starszy?
R,
No dobra, to nie sprzedaję tych rzeczy w takim razie.
No.
O,
Dobra, dobra, niech, niech
Masz teleport?
G, O, N, F.
wam. Nie no, na razie latarki, łopaty.
Cyk. I zamknąć. Ja wziąłem dwie latarki, tylko że ja nie umiem wpisywać, żeby były dwie.
Co, co kupiłeś?
Po prostu pro spacja dwa.
Wpisałem pro flashlight.
Flashlight spacja dwa i już.
Aha, a dobra, nie wiedziałem. To zamówiłem, dwa ordery zrobiłem.
Lecą już. E, tu. Wziąłeś?
Tu, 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 tu.
Tu leży.
Nice.
No i pięknie. No dobra.
Dobra, lecimy.
To lecimy dalej.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Lecimy stąd.
Jeszcze trzy... Co, zamawiasz coś?
Ta.
Co zamawiasz?
Teleporter.
Walkie-talkie?
Teleporter w randomowe miejsce?
Eee, I
O, widzę.
No.
zamówiłem jeszcze walkie-talkie oraz dodatkowe latarki w razie W, jakbyśmy zginęli.
Nie.
No. A, pełen ekwipunek, dobra. Um. To przyjdziecie po te rzeczy, kuźwa?
Jak się uruchamia walkie?
Um.
M.
Um.
M.
Jak się, jak się uruchamiało taki?
No, pod Q, pod Q.
A może nie działa?
No nie mów, że tu nie... Nie działa to.
Ja nie mam walkie-talkie.
Daj mi, daj mi, ja włączę. <laughs> Chyba że nie naładowane.
A!
Jak?
Eee, lewym gripem.
O.
Lewym gripem.
A.
Halo, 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 halo.
Radio check?
Loud and clear.
Hop.
Halo, Rocky?
Am...
Z kim my, Max,
Ej, ej,
Tak głębokie
pracujemy?
ej.
gardło.